Cześć, tu Karol Gruszecki. Dobrze wczoraj było zobaczyć, że nasz kapitan cały czas trzyma formę. Ja dzisiaj dzień zaczynam od siłowni. Mam nadzieję, że uda się coś dla Was nagrać i serdecznie zapraszam Was do śledzenia profilu Kosz Kadra. Czas na wyzwanie ode mnie. Pokaż historię swoich butów, napisz, dlaczego w nich grasz i co dla Ciebie znaczą. Macie 24 godziny, żeby umieścić filmik, oznaczyć sklep koszykarza, jak również konto Kosz Kadry. Każdy but to inna historia. Tutaj mamy na przykład Jordan 1, jego pierwszy model Nike'a, który wyszedł. Mamy również model z Barcelony z Olimpiady z 92 roku, gdzie występowała reprezentacja Dream Teamu. Mamy model Space Jam z kultowego już filmu animowanego, gdzie występował Michael Jordan. I mamy również na przykład buty, które są przyszłością. Buty niewiązane typowo na bateryjki, które same się wiążą. Możemy tutaj zaprezentować. Bardzo ładnie działają. Także mówię, każdy but ma swoją historię i czekamy na wasze filmiki. Najbardziej podobają mi się buty LeBrona Jamesa. Pomóżcie mi wybrać, który model mam wybrać na najbliższy sezon. Sprawdzajcie również oryginalne produkty sklepu koszykarza. Czekamy na wasze filmiki. Pozdrowienia.